Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. A dziś moim Państwa gościem doktor Andrzej Krzystyniak, historyk, autor wielu książek, publikacji, publicysta i co istotne dla naszej rozmowy, bo od tego wątku zaczniemy, członek Rady Programowej Panteonu Górnośląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jaka przyszłość Panteonu Górnośląskiego? Dowiadujemy się, że już nie będzie finansowania z resortu kultury. Czy to przekreśla ten projekt i te ponad sto lat historii Górnego Śląska w granicach Polski?
Ja, ja myślę, że to nie przekreśla działalności Panteonu. Myślę, że Panteon będzie dalej istniał, ale będzie ta działalność, myślę, znacznie ograniczona. I powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczony tą decyzją. Bardzo zaskoczony tą decyzją, dlatego że zgodnie z umową podpisaną w dwa tysiące dwudziestym drugim roku yy, Panteon miał być współfinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Więc to jest tak jakby przerwanie w trakcie, no zerwanie umowy w zasadzie, no to moim zdaniem bezzasadne. Z tego co wiem, z tego co udało mi się dowiedzieć w Ministerstwie Kultury, no jakby można powiedzieć tak, że Warszawa uważa, że już jakby swoją rolę zakończyła i sfinansowała to, co miała sfinansować i jakby teraz się już wycofuje.
Te argumenty, które tutaj udało mi się gdzieś wyczytać, w Panteonie Górnośląskim zakończono etap wsparcia inwestycyjnego oraz remont budynku.
Co?
Właśnie to miało zadecydować o wykreśleniu instytucji z listy podmiotów współprowadzonych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Taka argumentacja. A zatem jeżeli chodzi o utrzymanie tej tego projektu, no to już czas najwyższy, aby zajął się tym region.
Region się cały czas tym zajmuje.
Mhm.
Natomiast współgospodarzem od początku było Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I, i, i jeszcze raz to powtórzę, bo to jest bardzo ważne. Umowa była podpisana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miała trwać do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Pięć lat, czyli jeszcze, jeszcze dwa, dwa lata, prawda? Jeszcze ponad dwa lata. Została w trakcie zerwana, że jakby, jakby ministerstwo uznało, że już zakończyło swoją rolę. Ja myślę, że swojej roli jeszcze, jeszcze nie zakończyło. To jest kwestia dalszej działalności Panteonu, która teraz będzie mocno ograniczona, obawiam się. Ja nie sądzę, żeby, żeby Panteon Górnośląski skończył swoją działalność całkowicie, bo to też by było bardzo, bardzo niedobre. Ale no tutaj jednak odpada jeden ze znaczących współgospodarzy i myślę, że jest to bardzo niesprawiedliwa i niesłuszna decyzja ministerstwa.
A mamy de- decyzję w takim razie resortu kultury i mamy też apel radnych Sejmiku Województwa Śląskiego, bodajże jednogłośny, aż chciałoby się powiedzieć w takim razie, skoro takie mocne i głośne wołanie o wsparcie, to powinno zostać usłyszane.
No, to jest, to jest bardzo ciekawe, że wszystkie środowiska od prawa i lewa, bo nie słyszałem głosu ze Śląska przynajmniej popierającego decyzję ministerstwa, są zgodne z tym, że ministerstwo dalej powinno być współgospodarzem i współfinansować tą instytucję, prawda? No to można powiedzieć tak troszeczkę, troszeczkę żartem, cytując Marka Hłaska, że nic tak nie pobudza patriotyzmu jak pieniądze, prawda? Tutaj, tutaj, ale, ale myślę, że powinniśmy jeszcze się nie poddawać, bo wiem, że, wiem, że trwają rozmowy, trwają naciski. I być może, chociaż, chociaż w to wątpię, raczej ministerstwo może zmieni, zmieni tą no, niekorzystną decyzję, bo Panteon Górnośląski jest bardzo ważnym obiektem dla e, regionu. Jest często odwiedzany, prowadzi szeroką działalność również edukacyjną, nie tylko wystawienniczą, także jest to obiekt potrzebny i też myślę, że z punktu widzenia ministerstwa no nie jest zasilany dużą kwotą też co roku.
Zwróciłem uwagę na ten gest jednomyślności i myślę, że pan tak samo, bo no to pokazuje, że ten Panteon Górnośląski może łączyć, a były takie momenty, że, że dzielił i sporo polityki się w to wkradło.
Tak, są, są różne wizje działalności Panteonu. Myślę, że, że wiele osób chciałoby zmienić statut, chciałoby widzieć inne postacie w, na wystawie w Panteonie Górnośląskim. Natomiast cele i działalność zostały określone w statucie od początku, prawda? On, on powstał w, w stulecie powrotu części Górnego Śląska do Polski i, i miał upamiętać ten fakt. I, i myślę, że to się udało. Jest to jeden z nielicznych obiektów, które, które pozostanie po obchodach stulecia powrotu części Górnego Śląska do Polski. Natomiast no, jeśli są, są różne wizje, należy dyskutować. Należy dyskutować, należy rozmawiać, należy, należy się ścierać, nie wykluczać nikogo z dyskusji. Natomiast no, to, co pan redaktor powiedział, należy się cieszyć, że to tak, że zostaliśmy zjednoczeni. Ja, ja sądzę, że tylko na chwilę. <laughs>
I tu ten wątek będziemy kontynuowali w dogrywce na stronie Radia Piekary, pytając o to, czy da się opowiedzieć historię Górnego Śląska w granicach Polski bez wojny polsko-polskiej. Zostańcie Państwo z nami. Doktor Andrzej Krzystyniak, moim i Państwa gościem. Jest możliwość, żeby usiąść przy, przy jednym stole i mimo pewnych, tak jak Pan to ujął, trochę dyplomatycznie różnych wizji i przekonań, opowiedzieć tą historię, nie kłócąc się ze sobą?
Oczywiście, że tak. Możliwość jest. Obawiam się, że tylko, że tej, tej szansy nigdy nie wykorzystaliśmy. Bo ja pamiętam taki, taki modne słowo dzisiaj, okrągły stół, śląski okrągły stół, taki pierwszy, takie pierwsze spotkanie ścierających się różnych wizji Górnego Śląska to przy okazji wystawy, projektu wystawy, scenariusza wystawy stałej w Muzeum Śląskim w Warszawie.
Mhm.
Prawda? To, to jest taki, taki kluczowy moment w dwa tysiące trzynastym roku w styczniu, no, gdzie nie znaleźliśmy wspólnego mianownika. Należało go, należało go dalej szukać, należy go szukać, należy szukać porozumienia, e, znaleźć jakiś wspólny mianownik, wspólny fundament działania e, dla, dla regionu, dla Śląska, a może kłócić się powyżej po prostu. Nie wykluczać też żadnej wizji yy, i nikogo z dyskusji. No to jest bardzo trudne.
A może, a może to jest tak, panie doktorze, że my siadamy do takiego śląskiego stołu wtedy, kiedy po prostu zaczyna brakować pieniędzy i się okazuje, jak na przykładzie Panteonu Górnośląskiego, że Warszawa nie widzi potrzeby, żeby tutaj ten Panteon Górnośląski finansować i zróbcie to sami. I wtedy zaczyna się poszukiwanie.
I, w, I wtedy Warszawa jest potrzebna, prawda? <laughs> To znaczy, jesteśmy w stanie zrobić to sami. Myślę, że województwo śląskie jest w stanie udźwignąć taką instytucję jak Panteon Górnośląski. Zresztą nie tylko, nie tylko taką instytucję, tylko jeśli mówimy o wspólnej historii Polski i Śląska, jesteśmy częścią organizmu państwa polskiego, no to nie możemy, nie możemy być traktowani w taki sposób, że w trakcie działania w trakcie trwania umowy. Nagle ją przerywamy. Nagle słyszymy, że no, skończyliśmy tu już naszą rolę, teraz radźcie sobie sami. No, nie jest to właściwe postępowanie. To może rodzić różnego typu antagonizmy i myślę, że jest to decyzja nieprzemyślana do końca.
I tutaj dochodzimy do sedna sprawy, czyli do wojny polsko-polskiej. Przypominamy sobie, jak Panteon Górnośląski powstawał, wsparcie ze strony resortu kultury, zarządów Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości. Jak to jest w takim razie i ile w tym hipokryzji, że zmienił nam się rząd, mamy koalicję rządzącą. Platforma Obywatelska na ustach miała wiele postulatów podnoszonych przez e, śląskie środowiska, jak chociażby język śląski i ta kłótnia o to, czy to język, czy, czy gwara. Teraz okazuje się, że pieniędzy na Panteon Górnośląski brakuje.
Wie pan,
Czyli zły, zły PiS, y, y, utożsamiany bardzo y, często z y, takimi postawami antyśląskimi i dobra Platforma Obywatelska, prośląska, język śląski, et cetera.
czyli <laughs> różne metody działania, cel ten sam. Prawda? Znaczy, <laughs> pieniądze były, dzisiaj pieniędzy, dzisiaj pieniędzy nie ma.
No ale pieniądze były, dzisiaj pieniędzy nie ma.
Być może będą. Panie redaktorze, no to jest jak to w polityce bywa.
Okej.
Można obiecać, można obiecać wszystko, no już, już myślę, że widzieliśmy już nie jedno, nie jedną obietnicę też dotyczącą, dotyczącą Śląska i nie tylko Śląska, prawda, że tutaj zrobimy, zrobimy wiele rzeczy, natomiast gdzieś to potem umyka w trakcie kadencji, bo już mamy połowę kadencji i, i co dalej? I dowiadujemy się, że pieniędzy nie ma. Pieniędzy nie ma na Panteon, pieniędzy nie ma na, na inne cele, yy, prawda? Więc, więc jak to jest? Jak, jak dalej mamy współdziałać razem, wspólnie, prawda? Czy tutaj, czy tutaj pewne rzeczy mają być już udźwignięte, mówię nie tylko w, w kwestii Panteonu, jedynie przez województwo? Czy państwo też w innych kwestiach będzie, będzie się wycofywało? No to jest bardzo, bardzo zły sygnał.
A czy my wiemy, czego chcemy tak naprawdę? I tu się odwołam do tej inicjatywy nie, dyrektora Teatru Śląskiego, zwołania Okrągłego Śląskiego Stołu. Usiadły tam e, mądre głowy, zaczęły dyskutować. Merytorycznie, tak na otwarcie, dość słabo, ale liczymy na to, że, że gdzieś tam te poszczególne tematy będą.
Czy będzie kontynuowany Śląski Stół?
Tak, chyba tak. Pan by się widział przy takim stole?
Nikt mnie nie zapraszał.
No właśnie, a może to jest ten problem. Szczepan Twardoch, który tam był, czyli e, nasz znany pisarz, mówi tak, powinniśmy zwrócić uwagę na środowiska prawicowe, konserwatywne, jeżeli z tej dyskusji ma wyniknąć coś dobrego e, dla całego regionu.
To chyba wołanie na puszczy, bo nie sądzę, żeby ktoś zwrócił uwagę na takie środowiska. Przy okrągłym, przy Śląskim Okrągłym Stole był, była, była tylko jedna strona w zasadzie chyba, widząca, widząca śląskość w jeden sposób. Dlatego, dlatego myślę, że to że to jak zauważył pan Szczepan Twardoch, no raczej nie wyjdzie. Można się, można się spotykać, można, można narzekać, czy można się, można się chwalić, czy wykazywać wyższość wobec innych regionów. Też takie głosy często się słyszy, ale z tego nic nie wynika.
W okresie kampanii parlamentarnej pamiętam, a także w kampanii prezydenckiej dało się słyszeć coś takiego ze strony Platformy Obywatelskiej, że nie ma nic ważniejszego na Śląsku niż język śląski. Przy tym okrągłym stole padły ważne słowa profesora Ryszarda Koziołka, rektora Uniwersytetu Ekonomicznego, który mówi tak: język śląski nie jest najważniejszy ani tu, ani na zewnątrz.
Panie redaktorze, ja przeczytałem na jednym z forów dotyczących dyskusji o języku śląskim taki, taki dowcip, że jeden z uczestników opisał to, że nie, nie będę miał na rachunki, nie będziemy produkować węgla, nie będzie kopalń, nie będzie przemysłu, za to będziemy sobie mogli pogodać. Może to właśnie chodziło panu profesorowi, że to nie jest jednak kluczowa dla, dla Śląska kwestia. No będziemy mieć język śląski, ale co dalej? Co dalej ze Śląskiem? Czy to już załatwia sprawę Śląska, śląskiego przemysłu, kopalń, dalszego rozwoju, przyszłości dla młodzieży, dla młodych ludzi tutaj? Tutaj na, na, na Śląsku jest to też nie, nie tylko tendencja śląska, ale miasta się wyludniają. Katowice się wyludniają. Z danych statystycznych wynika, że ubyło mieszkańców. Inne miasta podobnie. Jak wyglądają inne miasta, jak wygląda tutaj przyszłość, prawda? No językiem śląskim tego nie załatwimy. Możemy dyskutować, spierać się, to jest kolejny powód do konfliktu, do wojny, bo są różne wizje języka śląskiego, ale czy to załatwi nam jakikolwiek, jakikolwiek problem na Śląsku?
No to przenosimy się w takim razie na <clears throat> płaszczyznę gospodarczą i tutaj też pojawia nam się dwugłos. Tak jak radni jednogłośnie głosowali, głosowali za tym, aby wysłać do Ministerstwa Kultury apel o finansowanie Panteonu Górnośląskiego, tak obecnie marszałek województwa śląskiego i radni mówią, że transformacja ok, ale powinna być sprawiedliwa, uzgodniona z tymi, którzy reprezentują tutaj środowiska górnicze i że to jest kwestia suwerenności, a zatem nie można przeprowadzać transformacji na modłę Brukseli w dużym skrócie, zgadzając się z wszystkim, co proponuje nam Zielony Ład. I znowu słuchać co innego ze strony resortu energii, ze strony resortu funduszy, niż to, co, o, o czym rozmawiamy tutaj u nas na Śląsku.
To znaczy, panie redaktorze, ja śledzę ten temat od kilku albo nawet kilkunastu lat i przedstawiciele prawie wszystkich znaczących sił politycznych mówili jedno: transformacja jest potrzebna. Musimy Musimy ją przeprowadzać. Tylko zawsze się mówi, że sprawiedliwa transformacja i tak dalej. Nie wiem, co się za tym kryje za, i jak to jest rozumiane, ta właśnie ta sprawiedliwość, sprawiedliwa transformacja dla, dla tych, których to najbardziej dotknie, czyli nas wszystkich. Natomiast ja pamiętam takie jedno wydarzenie, które umknęło troszeczkę w naszym regionie, albo przyglądano się na to z innej perspektywy. Mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, dwudziestym drugim roku wizytę wysokich przedstawicieli Komisji Europejskiej, tak, którzy właśnie wypowiadali się na temat zielonej transformacji, chwaląc Polskę, chwaląc takie sztandarowe miejsce dotyczące też kultury śląskiej <laughs> Fransa Timmermansa i wypowiedź jednego z członków komisji, że tu jest, działo się to na muzeum, w Muzeum Śląskim, to jest świetny przykład transformacji, mieliśmy kopalnię, teraz mamy muzeum, musimy podążać dalej tym kierunkiem, bo jeśli nie, to za dwadzieścia pięćdziesiąt lat połowa Europy będzie pod wodą.
Przypomina pan postać Fransa Timmermansa. Mhm.
No to jest i śmieszne, i straszne, bo prawda, nie wiem, czy ktoś wierzy w to, że za, za dwadzieścia pięćdziesiąt lat Europa będzie pod wodą i, i likwidacja kopalń w Polsce, pozyskiwania energii z węgla kamiennego czy z węgla brunatnego uratuje Europę, prawda? Ale my dalej tym szlakiem idziemy, prowadzący nas nad, nad przepaść. My już dzisiaj importujemy energię elektryczną. Z jakiego kraju? Z Ukrainy. Które to, która toczy wojnę, prawda? I, i wielokrotnie, wielokrotnie e, brakowało już tej energii elektrycznej. Musieliśmy ją importować z innych krajów, nie? No jeszcze raz powtórzę, importujemy ją z kraju, który prowadzi obecnie wojnę. Czyli jak wygląda nasza polityka energetyczna i nasza suwerenność w tym momencie. Jeszcze, czy jeszcze jest to tendencja do odwrócenia, czy już yy, kompletnie nie?
Idąc dalej w takim razie, bo zaznaczyliśmy te płaszczyzny, które stają się takimi osiami sporu i jeżeli chodzi o kwestie kulturowe i historyczne, ale też gospodarcze. Zwykle politycy, i tak to działa przy okazji każdych wyborów, obiecują co mogą. No to teraz ja się odwołam do w takim razie tego, co tu na Śląsku gdzieś padło i zostało jasno zdefiniowane, a się nie ziszcza potem, jak chociażby ten obiecany język śląski i wiele innych podobnych tematów. To my jako region jesteśmy tak naprawdę takim wyborczym breloczkiem, że o Śląsku politycy mówią, że tu, tu się rozstrzygają losy tego, kto będzie rządził, żeby nas dopieścić, a potem zostajemy z tym wszystkim sami?
No, panie redaktorze, sam pan odpowiedział na to pytanie. <laughs> Widocznie tak jest. Zostajemy z tym sami.
Ale czy ktoś ma złudzenie w trakcie kampanii wyborczej, że będzie inaczej? Czy ktoś wierzy w to, że obietnice, przynajmniej połowa obietnic zostanie spełniona przez polityków? Jeśli, a jeśli tak się nie dzieje, czy nie powinniśmy mieć, mieć pretensji do naszych reprezentantów, którzy za, zasiadają w Sejmie, w Senacie, w ministerstwach, którzy powinni naciskać tam i dbać o dobro naszego regionu, nie tylko realizować polityki, jaka jest narzucona, narzucona nam, ale bardziej patrzeć z perspektywy swoich wyborców, śląskich wyborców. Może tak się nie dzieje. Może tutaj, może tutaj jest klucz do rozwiązania problemów.
Pamiętam, jak mieliśmy mieć Euro dwa tysiące dwunasty, bo taki stary jestem i też ominęło to e, Śląsk. To znowu jest pytanie o reprezentację, o której pan mówił, o, o kilka słów o tej naszej kadrze parlamentarnej. Patrząc na rząd przed rekonstrukcją i po rekonstrukcji, widać, że przedstawicieli województwa śląskiego jest tam bardzo mało. No to jak w takim razie spojrzeć na, na, na Górny Śląsk, na województwo śląskie, tak obiektywnie, jeżeli no, tam o ten interes decydenci nie zabiegają, bo są w drugim, trzecim, a może nawet czwartym rzędzie.
No to świadczy, to świadczy o ich skuteczności. Jeśli o Śląsku e, rozmawiają w takim, w takim razie decydenci, którzy nie są ze Śląska, prawda? Bo nasi reprezentanci są pominięci. No to potem wygląda to jak, jak wygląda, ale trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego tak się dzieje, dlaczego, dlaczego są pomijani? Czy to nie jest ich wina? Bo na pewno nie wini, nie winiłbym władze centralne, że tak się to, że tak się to odbywa, bo, bo polityka raczej jest twardą grą, prawda? Ale dlaczego was tam nie ma? Dlaczego o tym nie decydujecie? Dlaczego nie ma e, nacisków? E, czy ktoś, wracając do Panteonu Górnośląskiego, czy, czy ktoś z naszych posłów spotkał się z minister kultury i rozmawiał o dofinansowaniu o Panteonie?
No to dobre pytanie, które zadamy w tym studiu przy okazji e, wizyty polityków reprezentujących koalicję rządzącą.
Dokładnie. Czy, czy, czy ktoś w ogóle zabiegał o takie spotkanie? Bo mam wątpliwości, że czy ktoś, czy, czy komuś przyszło na myśl, że można by się wybrać, się umówić z panią minister i, i, i porozmawiać o dofinansowaniu do Panteonu, prawda? No nie wystarczy tylko wysłać pismo, czy, czy taki piękny apel, który się dobrze czyta, ale z którego może nic nie wynikać, którego mogą nie przeczytać ci, którzy go powinni przeczytać, czyli ci, którzy będą decydować o tym dofinansowaniu do Panteonu, prawda?
A może puentując naszą rozmowę, jest tak, że w takim razie nie ma się co gniewać na kogoś, tylko trzeba wziąć sprawy we własne ręce. Skoro uważamy, że Panteon Górnośląski nam się należy i jest potrzebny, to po prostu go sfinansować.
Myślę, że tak się będzie, tak się będzie działo.
Województwo śląskie, niezależnie kto nim będzie rządził, jaka opcja polityczna, będzie kontynuować tą misję rozpoczętą w Panteonie Górnośląskim i nie, i nie zmarnuje tego, co zostało do tej pory zrobione, a zostało zrobione bardzo dużo. Yy, tylko yy, wziąć sprawy własne, we własne ręce. Oczywiście tak, tylko pamiętajmy o tym, że możemy mieć słuszne żądania i to jest słuszny yy, gniew na zerwanie tej umowy, bo jesteśmy z państwem polskim jednym organizmem. No i nie możemy o tym zapominać, że nagle odetniemy się od, no, nie terytorialnie oczywiście, prawda, <laughs> ale odetniemy się od polityki centralnej.
To znaczy, ja wiem, co pan doktor chce powiedzieć, to znaczy, że coś nam się też należy, bo z ostatnich badań i statystyk wynika, że pięć regionów, pięć województw tworzy pięćdziesiąt procent P K B Polski.
I, i, i tak,
Niech pan doktor zgadnie, na którym miejscu jesteśmy. Na drugim.
na drugim.
Na drugim. To to też coś mówi, to też coś pokazuje.
No, pokazuje, że to jest ciągle znaczący region. Ciągle znaczący region, mimo że bardzo, bardzo ciężko znosi transformację. Myślę, że to jest też dla nas, dla naszego regionu ciężkie doświadczenie, ale jakoś to się, ciągle jesteśmy w czołówce. Ciągle oddajemy bardzo dużo na rzecz państwa polskiego. Prawda? I no w każdym bądź razie nie powinno się Śląska, zresztą żadnego regionu się nie powinno tak traktować, nie powinno się nas traktować w ten sposób, że się zrywa z nami umowę. Po prostu na widzimisię, że no, bo tak się nie robi, tak, tak się nie robi w polityce, w biznesie czy, czy, czy w zwykłym życiu również.
Doktor Andrzej Krzystyniak, historyk, publicysta, autor wielu książek, był gościem Radia Piekary. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękujemy za uwagę i polecamy się od poniedziałku do piątku o siódmej trzydzieści. Do zobaczenia.